Komentarz dnia.
Do zobaczenia także na jedynka polskie radio kropka p l. A w studiu Witold Gadowski. Dzień dobry.
Dzień dobry. No i tak, mamy kolejny dzień i coś tam się w tym dniu dzieje. A zatem kiedyś w Belgii po aferze Jeana Marca Dutroux pedofilia stała się tematem politycznym i przez kilka lat nie schodziła z pierwszych stron gazet. Wygląda na to, że tuż przed wyborami europejskimi głównym tematem naszej polityki staje się także pedofilia. Dziś Ministerstwo Sprawiedliwości ogłosiło nowelizację zasad karania za pedofilię. Podniesiono wymiar kary do trzydziestu lat. No także dowiedzieliśmy się o wspomnieniach aktorki Pauliny Młynarskiej, która twierdzi, że jako nieletnia no, musiała odgrywać śmiałe sceny seksualne w kronice wypadków miłosnych Andrzeja Wajdy. A więc cóż, i my zajmiemy się tym tematem. Tomasz Truskawa w studiu w Warszawie, Stowarzyszenie Wolnego Słowa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
I w Krakowie w studiu Jacek Ożóg, Telewizja Republika i Polonia Christiana. Dzień dobry.
Dzień dobry panom redaktorom, dzień dobry państwu.
No, czy mam rację? Czy rzeczywiście temat pedofilii po słynnym filmie, ale także po tych stanowiskach wszystkich możliwych polityków i osób publicznych, każdy teraz czuje się zobowiązany do zabrania głosu na ten temat. Czy to rzeczywiście stał się temat wiodący końcówki kampanii do Europarlamentu? Tomasz Truskawa.
Byłoby niedobrze, gdyby tak się stało, bowiem temat y, tego szczególnie ohydnego rodzaju przestępstw nie powinien być y, przedmiotem jakiejś bieżącej rozgrywki politycznej, a powinien być przedmiotem takiej dogłębnej analizy, jak skutecznie walczyć z pedofilią i jak skutecznie eliminować pedofilów z życia społecznego. Natomiast no, niestety zawsze jest tak, że toczy się jakaś kampania wyborcza, że toczy się jakaś walka o jakąś instytucję, że toczy się walka o jakąś ustawę i w zasadzie trudno powiedzieć, jaki był, można byłoby wybrać moment, żeby ten temat nie został uwikłany w jakieś spory polityczne. Rozumiem, że mm, pojawia się wątpliwość, czy mm, film e, Tomasza Sekielskiego e, nie jest e, częścią kampanii e, wyborczej. Powiem tak, z pewnością on się stał częścią kampanii wyborczej, ale to na skutek działań polityków i w którymkolwiek momencie on nie byłby wyemitowany, albo posłużyłby do jakiejś kampanii partii politycznej, albo byłoby to w czasie kampanii wyborczej.
I wydaje mi się też, że nie można powiedzieć, że ten film jest filmem antykościelnym. Dlatego, że działania antykościelne to podjęli ci ludzie, którzy się tych ohydnych przestępstw dopuszczali. Działania skierowane wbrew interesom Kościoła podjęli ci, którzy te działania osłaniali, czy też próbowali e, obronić sprawców przed e, odpowiedzialnością. Natomiast e, fakt, że są środowiska, które do swoich celów politycznych, czy, których jednym z istotnych elementów jest walka z Kościołem, walka z wartościami, które ten Kościół tworzy i chroni, będą używali każdego argumentu, którego im dostarczą rozmaite media czy rozmaite siły społeczne. Takie siły niewątpliwie istnieją, ale myślę, że nie należy bać się dyskusji, nie należy bać się odpowiedzialności. Myślę, że spokój i dwa tysiące lat historii, które stoją za Kościołem, jednak pozwolą Kościołowi przetrwać i oczyścić się z tych
P- tak. Panie Jacku, zwracam się do pana Jacka Ożoga.
sprawców.
Ta, tak.
Czy rzeczywiście jest tak, że pedofilia stała się tematem polskiej polityki? Bowiem z jednej strony głos zabiera Robert Biedroń z partii Wiosna, który obrzuca dzisiejsze władze odpowiedzialnością za grzech pedofilii w Kościele, a z drugiej strony dziś mamy odpowiedź rządu, który zapowiada nadzwyczajne zaostrzenie kar za pedofilię.
No niestety na...
Więc jak to jest?
Ja nie będę się tutaj wypowiadał o politykach, powiem tylko tyle, że e, oczywiście teraz przed wyborami będzie następowała licytacja, kto e, zażąda większej kary dla pedofilii, tutaj minister Ziobro, pewnie z Koalicji Europejskiej ktoś powróci do pomysłu chemicznej kastracji, to znowu trzeba będzie przelicytować i, i, i PiS powróci do na przykład do pomysłu kastracji tępym kozikiem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast e, je,
Mariusz Max Kolonko zgłosił nawet niedawno projekt kary śmierci z nadzwyczajnym okrucieństwem. Tak to sformułował.
No, oczywiście, oczywiście. Natomiast chciałbym się odnieść tutaj do kwestii Kościoła i jeśli chodzi o kwestię relacji państwo-Kościół, czy relacji w samym Kościele, to ten film, powiem tutaj taki paradoks, według mnie jest i za mocny, i przestrzelony, i za słaby. Za mocny, dla, za mocny dlatego i przestrzelony dlatego, że pojawił się przed wyborami parlamentarnymi i oczywiście uwikłanie w to, w, ten, w tym filmie obrzydliwe zupełnie uwikłanie Jana Pawła drugiego bez żadnych dowodów, bo, bo widzimy, jaka była gra obrazem w tym filmie. Uwikłanie Jana Pawła drugiego w ten grzech pedofilii było oczywiste, przykrył, przykryło to nawet rocznicę zamachu wczorajszą na, na, na placu Świętego Piotra, więc to jest jasne, że timing został wybrany nieprzypadkowo. Natomiast ten film jest za słaby, dlatego że nie, nie ma tutaj wniosków, co dalej robić. Gdybym, gdybym miał ja decydować, co, co robić z tymi księżmi, jakbym był papieżem, arcybiskupem, czy, czy kimś, kto ma realną władzę w tym względzie, no to oczywiście ci księża, którzy którzy dopuścili się tego grzechu, zostają automatycznie przeniesieni do stanu świeckiego i jak to się mówiło pięknie w średniowieczu, przekazani ramieniu świeckiemu, brachium seculare, które już będzie wiedziało, co z nim zrobić, a co, co, co z takim delikwentem zrobić. A ci, którzy kryli grzech pedofilii, jeżeli chcą zostać jeszcze w stanie kapłańskim, to do końca życia w zakonie klauzurowym. Biskup, czy biskup, czy arcybiskup, nieważne. I dlatego jest ten film za słaby, a jeszcze dlatego, że Sekielski oczywiście pominął w filmie, dopiero potem się zreflektował, ale nie ujawnił tego w filmie, że większość, o ile nie wszyscy ludzie, którzy tam wymienieni, ci, ci przestępcy, byli osoba, były osobami niezlustrowanymi i brak wypowiedzi księdza Isakowicza-Zaleskiego.
Tajnymi współpracownikami S B.
Tak.
Po prostu. A jednocześnie właśnie warto zwrócić uwagę z Krakowa chyba na, to, na ten fakt, że pierwszym, który publicznie i głośno alarmował o grzechu pedofilii i o homoseksualizmie w kościele, był ksiądz Isakowicz-Zaleski.
Tak.
Wtedy został ukarany.
I brak, brak zapytania chociażby, czy zwrócenia się do księdza Isakowicza-Zaleskiego jest tutaj ogromną nierzetelnością dziennikarską, zwłaszcza jeżeli ma się wiedzę, że ci księża to są księża uwikłani w, w, w ciężką współpracę z esbecją.
No tak, a przy okazji został także niekorzystnie pokazany metropolita krakowski, arcybiskup Marek Jędraszewski, który też nie ma nic wspólnego chyba z tą sprawą.
Newsweek dał go na okładkę Jędraszewskiego i Gądeckiego, którzy w ogóle, zdaje się, nie mają nic wspólnego z tą sprawą, z wyjątkiem tego, że siedzieli na konferencji, którą nagrał Sekielski.
Ale przypadkowo należą do konserwatywnego skrzydła episkopatu.
I oczywiście, że tak, zupełny, zupełny przypadek.
To jest jedyny powód.
I, i Dziwisz, ksiądz Dziwisz, który, który w tym filmie jego, jego grzechem, przynajmniej nic mu nie udowodniono, jego grzechem jest to, że nie było go w domu po zmroku i to jest no, faktycznie ciężka przewina.
Tak. No i mamy drugi temat dnia. Kończy się proces Tomasza Arabskiego. Niedopełnienie obowiązków służbowych związanych z lotem do Smoleńska w dwa tysiące dziesiątym roku. Prokuratura zażądała półtora roku pozbawienia wolności w zawieszeniu na cztery lata. Tomasz Truskawa.
No tak, ale to jest tylko żądanie prokuratury. Jaki będzie wyrok, to się niestety dopiero okaże. Mówię niestety, dlatego że mamy cały czas obawy o rzetelność sądu, bo trwa jednak e, spór polityczny, w którym sędziowie stali się niestety stroną i obawiam się, że mm, jaki by ten wyrok nie był, to będzie on e, zawsze poddany zarzutowi o e, polityczność. Natomiast istotne jest chyba to, że mm, po raz pierwszy urzędnik tak wysokiej rangi może e, odpowiedzieć karnie za e, niedopełnienie swoich obowiązków. Gdyby się tak nie stało, to myślę, że mm, każdy chociażby z nadzoru ruchu w, w każdym z zakładów komunikacyjnych byłby głęboko zdziwiony, bowiem każdy, kto nie przeczyta instrukcji, a zajmuje się organizacją ruchu, czy to powietrznego, czy naziemnego i doprowadzi do katastrofy powietrznej czy lądowej, zawsze odpowiada karnie i zawsze ta kara jest dość surowa. Natomiast tutaj sam Tomasz Arabski przyznał, że instrukcji H E T nie, nie czytał, w zasadzie ją przejrzał, podpisał. Nie zależało mu specjalnie na organizacji tego lotu. Myślę, że gdyby w tej instrukcji było napisane, że nasza delegacja leci Antkiem i będzie lądować na kartoflisku w pobliżu Smoleńska, to również wyraziłby zgodę na takie rozwiązanie.
Czy Tomasz Arabski rzeczywiście powinien być głównym oskarżonym w sprawie Smoleńska? Jacek Ożóg.
Ten temat łączy się, na razie jeszcze niewidzialną nicią, ale może ją trochę ujawnię, z poprzednim tematem. Łączy się mianowicie ewangelicznie. Słowa, zacytuję: biada wam, faryzeusze obłudnicy, którzy przecedzacie komara, a przełykacie wielbłąda. I y, Tomasz Arabski, biada wam wszyscy ci, którzy pozwalacie, którzy tak stanowicie prawo, żeby takie było zagrożenie za takie przestępstwo. Biada wam prokuratorzy, którzy żądają tylko takiego wyroku za takie przestępstwo. Zobaczymy, może będzie jeszcze biada dla sędziego, ale, ale to jest straszne, co się dzieje, bo na razie większą karę niż Tomasz Arabski poniósł pan, który sprzedawał na dworcu centralnym w Warszawie pączki. Dostał chyba pięćset złotych mandatu. Babcia, która dorabia sobie sprzedając pietruszkę nielegalnie, jak to się mówi. Albo ktoś, kto na przykład yy, głosi rzekomą mowę nienawiści, bo, bo sprzeciwia się yy, drukowaniu ulotek dla środowisk L G B T. Te osoby myślę, że poniosły na razie większą karę niż pan Tomasz Arabski.
Tomasz Truskawa.
Myślę, że tutaj istotna jest nawet nie tyle sama wysokość kary, co bardziej istotne jest ustalenie, czy urzędnik tej rangi ponosi odpowiedzialność za losy powierzonych mu wysokich urzędników państwowych. Jeżeli uda się ustalić, że Tomasz Arabski ponosi tą odpowiedzialność, to niezależnie od wysokości tej kary, też część tej odpowiedzialności w sensie politycznym spadnie na Donalda Tuska jako szefa, ówczesnego szefa rządu. Wydaje mi się, że Dla ustalenia prawdy nie ma ani zbyt niskiego, ani wysokiego wyroku. Istotne jest ustalenie prawdy i ustalenie osób odpowiedzialnych. Karą będzie sam fakt uznania ich za winnych, nie do niedopatrzeń.
No zobaczymy, czym skończy się ten proces. Dziś wydarzenia deszczowego dnia komentowali dla Państwa Tomasz Truskawa, Stowarzyszenie Wolnego Słowa, i ze studia w Krakowie Jacek Ożóg, Telewizja Republika.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję panu.
Był to komentarz dnia.